Z tej strony Gracjan, a dziś zagramy sobie kolejny raz w Minecraft. Ze mną jest Oskar, przywitaj się.
Siema.
Dobra. I dzisiaj zaczniemy robić sobie podłogę. Dobra. Nie tak. Tak, o. Tak, dobra. Czy wystarczająco? Nie. Muszę zabrać. Dobra. Idziemy po drewno. Pam, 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 pam. Dobra. Tu nie ucinamy, bo to fajnie, ładnie wygląda. Jest to drewno. Drewno, chodź tu. O! To jest drewno. Dobra. <clears throat> Dobra. Zetniemy to drewno. Same jakieś mutanty tego drewna. I myślę, że w następnym odcinku, wiecie co zrobię, takie wyjście jakby na morze. Taką wysepkę na morzu. I nie wiem, co tam będzie, ale jeszcze pomyślę. Ale na pewno będzie taka wysepka, bo mam pomysł. Nawet może będą takie mury obronne. Znaczy nie. Nie, nie. Nie wiem, możecie mi podsunąć pomysł w komentarzu. W komentarzach. Zróbmy sobie deski i zobaczymy, ile już mamy. Nie starczy. Z dwa staki nam potrzebne będą. Albo więcej. Dobra. Fajny mamy ogólnie biom. Nie, Oskar?
Mhm.
A co to jest? A, co to? Kokabana. Chyba. No, nie, jak to się czytało. Chyba to jest to, żeby banany. Na banany zasiać, nie? A to co to? Long sapling. A to już wiem, co to jest. Oglądałem taki odcinek. Przy czym, o, środka krówka. Siemka. Mógłbyś przyciszyć tą kostkę? Dobra.
Nie, no. No. Myślę, że chyba to zetniemy i nam wystarczy. Tak myślę. Ale pewny nie jestem. Dobra. Go, go, Power Rangers. Szybko. Śpieszymy się.
Gracjan, ty mi ręce zadaję coś, kawałek śmietany podlałem.
Aha.
No. Gdzie masz?
Nie wiem.
No jak nie wiesz, Gracjan, ja ci nie będę was dawała za 5 złotych.
Dobra, sorry. Super, teraz jest gór. O, nawet fajnie wyszło. Czy nam to wystarczy? Ach. Dobra. Zrobię jeszcze łopatę. Żebyśmy to szybciej nie przedłużali. Dobra. No. Dobra, będzie wstawić. Dobra. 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 No, Oskar, cicho. Dobra. Oskar tu się fascynuje. Bo układa jakąś tam kostkę, którą nie umiał ułożyć.
Dobra. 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 I akurat wystarczy. Dobra. No, nawet ładny dom. Teraz musimy go tylko udekorować. Oświetlimy go później. Tam jest też, możemy coś z tego zrobić. Skrzynki teraz. Skrzynkę jedną. Dobra. Tak. Piece jeszcze. Piece będą w podłodze. Ale to musimy wykopać. Trochę tego, więc... Dobra. Sorry za to cięcie, ale musiałem. Rozjaśnię sobie to. Dobra. Sorry za to kolejne cięcie, bo Oskar coś chciał powiedzieć. Powiedział, żebym zrobił pauzę. No to zrobiłem. O, węgiel jest! Właśnie potrzebny był nam węgiel. Tylko zrobimy crafting. I go sobie postawimy tutaj. Dobra. Dobra. Żebyśmy tego nie przedłużali. Dobra. Okay. Tak. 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 Super. Tak. Dobra. I tu jeszcze jest.
O, i to będzie chyba ostatni. Dobra. Jump, jump. Okej. Gdzie teraz mamy iść? Zgubiłem się. O! Dobra. Ja to jest Janusz. Dobra. Okej. O, mamy świeczki. Jasno tu jest. Dobra. I wykopiemy tutaj kwadrat i będziemy kończyć ten odcinek. Sorry, że kilofem kopię drewno, ale potem się zaopatrzę w siekierkę. A, przecież kamienia mieliśmy kopać. Super. Nie, dobra. W następnym odcinku to zrobimy. W tym odcinku myślę, że to by było na tyle, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym.